Cześć, witajcie, z strony FKwoda, to kolejny odcinek z Farminga 22, budowanie polskich gospodarstw, odcinek trzeci. Kolejny odcinek z Zdziechowa. Przechodzimy do prezentacji. Zaczniemy może od początku, od głównego wjazdu. Drzwi otwierane na myszkę. Tutaj jakiś taki ogródek początkowy. Łada znowu jest, tylko teraz czerwona. Jakiś stoliczek na gości, jakby ktoś przyjechał. Butle gazowe, certyfikat z Unii. To już jest bardziej takie po zmianach. Gospo takie bardziej na dotacjach jest. Lepsiejsze, nowszy sprzęt. Tu stary bizon. To jest chyba 60, Z060. To jakiś pierdolnik pod płotem. Kosiareczka, taśmociąg i drugi wyjazd. Wyjazd. Wjazd, wyjazd. Z funkcją w tej i we w te. No, to jest tu. Czekajcie. Chwila. Problemy techniczne. O, i to gospo jest tutaj na mapie, co widać. O. Tutaj. Dobra. Przechodzimy do dalszej prezentacji. Tutaj wóz z beczką. Jakiś kolejny, jakieś śmieci pod płotem. Jakiś granulat chyba. Co to jest za granulat? A, to jest ten do kiszonki. Tutaj bela siana, krowy. Pastwisko wyszło zajebiście. Co do tego. Albo najpierw tu przejdę. Tu kurnik. 50 pod chałupą. Tu się palety normalnie robią. Tu się daje. Jakieś małe drzewko. Tu normalnie do kurnika można wejść. O, tylko tutaj płot jest, ale no normalnie widać, że tam chodzą se. 60. A, to jest 60, na pierwszym odcinku były trzypek. Landini. Potężny sprzęt. Tu mamy Isarię, ten, konstrukcję od beczki. Może wyłączę. A nie, było wyłączone. Worki, rozsiewacz, kolejne jakieś śmieci, wanna, wózek. Tu ogólnie tych wrot w ogóle nie było, tak dorobiłem je. To jest w ogóle słupek od bramy, tylko powiększony w Biansie. Wszystkie te bramy w Biansie były stawione. O. Otwiera się te, tylko trochę wchodzą w siebie. Ale to jest tak znikomy błąd, że mi to nie przeszkadza w graniu w ogóle. Jakiś warsztacik, łycha, przetrząsarka, zgrabiarka. To jest ta listwowa. Fajna jest. Ogółem. Dobra. Zaczniemy teraz od krów.
Normalnie drzwi otwierane, wierzeja. Tu po tej stronie nikt nie stoi. Tu musiałem pociągnąć to pastwisko bardziej tu, żeby koryta były tu. Normalnie można tutaj kiszonkę, wodę dawać, wszystko. Tylko nie wiem, gdzie się mleko odbiera. To będzie problem. Ale gdzieś tu musi być w środku. Tu normalnie se krowy chodzą. Chciałem pomalować tę łąkę tutaj, co mają w pastwisku, ale po każdym wczytaniu save'a wraca do tego, do tej trawy. Takiej podstawowej, co się postawi. Dobra. Tu buda dla psa. O, to jak on się nazywa? Wenus, ale kurwa mu imię dali. Stalowe wieżeja. Trochę ziemię wchodzą, ale już nie będę tego poprawiał. Normalnie klepisko jest, wszystko jest. Wóz. Taka bardziej do platforma. Worki z wapnem na sezon przyszły. Przechodzimy na tyły gospodarstwa. Na tyle się sporo dzieje. Przejdę może do tutaj. Tu pokażę. Te belki są w gęsie postawione. Ale leży coś. W gęsie postawione tutaj jakiś pseudo zagajnik, tu drewno, ogacenie, bluszcz na dachu, łąka. Tutaj postawiłem <coughs> stare burty z przyczepy. Tutaj header do bizona giganta, kultywatorek i pryzma na kiszonkę. Tylko trochę źle się ustawiła, ale to tam mi nie przeszkadza. Mi to nie przeszkadza. Byle działo. O, tu się widzicie, pokazuje kawałek maszyny. I to nowy Zetor. To jest dobry sprzęt, to jest Proxima. Tutaj prasa Newolanda. Tam z tyłu jest ten widły do bel. Jeszcze na gwarancji jest, więc to nowy sprzęt jest. Zamkniemy go, żebyś nic się nie stało. To jeszcze na gwarancji. Pług do Landiniego, piątka obracana. Tu kolejne jakieś stare, jakieś sztachety, pachołki, płyty. Kanka z mlekiem, kolejny taki pierdolnik. Ta płyta, płyta na obornik normalnie chyba powinna działać, mi się wydaje. Nie wiem. Jeszcze nic mi nie pokazało. Tutaj jest kupowane szambo, to nie jest z tego. Chyba się tutaj przy drzwiach jakoś odbiera, zrobiłem. Beleczki poukładane, wszystko elegancko. W tym farmingu się zajebiście bele ustawia ogółem. Tutaj nowoczesne już są maszyny. Szambiarka i rozgnojnik.
No wiadomo, że to jest rozrzutnik, nie żaden rozgnojnik. Cycypka duża, to jest chyba Autosan D83, bez kipra. Coś tak tnie trochę, dobra. Przejdziemy się po polach. Tu pole rzepak rośnie, tu taki wyorałem najpierw to wszystko. Łąka należąca do tego gospodarstwa. Jeszcze, o, to jeszcze należy, to jest zaszambowane wszystko. I jeszcze, o, to pole też jest zalane gnojowicą. No, ciągnie się w tej i we w te. Chciałbym wrócić. O. I czy jeszcze coś wam pokażę? Te budynki wszystkie, co tu są, ten dom. O, jeszcze tutaj klimatyzację postawiłem w Jasie. To jest takie śmieszne w sumie. Taki stary dom, a taką klimatyzację ma. No ale dobra. W tym odcinku to chyba byłoby na tyle. Chociaż nie. Jakby ktoś się pytał, kto pytał, pokażę wam, skąd wziąłem te budynki, bo ja nigdzie nie pobierałem. Są po prostu zwykłe budynki z mapy, tylko przeniesione, wrota dodane, wiecie. Już wam pokazuję, skąd wziąłem. Lecimy do tego skrzyżowania i od skrzyżowania jedziemy z tej. Lecimy prosto. A nie, nie musimy prosto. I tu są... O, właśnie. Oj, gdzie ja wpadłem? A. I tu są takie trzy gospodarstwa. Jedno, drugie, trzecie. A, kolizję usunąłem, zapomniałem. No, mogę sobie latać normalnie. No i tu normalnie mamy to gospo, co tu jest. Po prostu je przeniosłem, wrota dodałem, wiadomo, jakiś pierdoł nadawałem. Tak to wygląda. O, ole fajne. Potem sobie to gdzieś skopiuję. Co my tu jeszcze mamy? Jaki fajny dom. Dobra. Chyba już wszystko pokazałem. Może tu taki pierdolnik jeszcze pokażę pod płotem. O, proszę bardzo. Te drzewka były oryginalnie, tylko je w ziemię wbiłem bardziej, bo nie wyglądało to naprawdę, uwierzcie. I to by było chyba na tyle. Chociaż chwilę. 8:40, dobra. To wam jeszcze w ramach bonusu pokażę, jak wyglądało gospodarstwo bez... Po prostu w Jansie, jak to wygląda. Tak z Jansie wchodzi się na nowy save, jak to wygląda. A więc to jest to gospo z drugiego odcinka. Widzicie, jest łyso, nic nie ma, tu nic nie pomalowane. To wszystkie te obiekty z mapy tylko poprzerabiałem je tutaj, żeby bardziej były. O, kukurydza tu rosła. Płyta normalnie jest, to wszystko bajera. Wracamy z powrotem. <coughs> No i to chyba byłoby na wszystko, bo chyba wszystko już pokazałem.
No i to możemy skończyć ten odcinek. Więc jeśli Ci się podobało, to zostaw sobie łapkę w górę. Każdy to mówi, więc i tak już powiedziałem, to wiesz co, zostaw. Dobra, nara.